Witam serdecznie, moi drodzy, zapraszam do testu i prezentacji pamięci od firmy Adata. Konkretnie jest to model Spectrix D41, 16 GB w dwóch kościach po 8, otaktowanie 3000 MHz i opóźnienia fabryczne to CL16 18 18 36 2T i napięcie 1,35 V. Dostępne są również pamięci o taktowaniu 3200 MHz. Aktualnie testowane pamięci kosztują w okolicach 400 zł. Oczywiście za komplet 16 GB. I odnośnie tych pamięci, no to sprawdzę, jak wygląda ich podświetlenie, LED RGB, jak się podkręcają, bo to pewnie najbardziej Was interesuje. I jeszcze tylko wspomnę, że pamięci do testu dostarcza firma Adata, za co bardzo dziękuję. Jednocześnie podkreślam, że nie jest to test sponsorowany. Także jeśli jesteście ciekawi, jak te pamiątki wypadną, no to zapraszam do oglądania. Na początek rzut oka, na jakich kościach pamięci, jakiej firmy, jakiego producenta są te pamięci. Mianowicie tutaj, jak widzicie, oczy z programu Burner. Nie będę tutaj wymawiał nazwy tego pierwszego członu nazwy tego programu, można sobie język połamać. W opisie filmu podam Wam oczywiście linka do bezpiecznej wersji tego programu, czyli bez żadnych wirusów. A więc jak widzicie, program ten pokazuje wszelkie parametry techniczne danych kości pamięci RAM. No i ten konkretny model jest na kościach firmy Hynix. Są to kości Samsunga Bidaje, czyli najszybsze, najlepiej podkręcające się. Natomiast zobaczymy, jak Hynixy sobie poradzą z podkręcaniem. Standardowo te pamięci są taktowane 3000 MHz, napięcie 1,35 V i opóźnienia takie jak widzicie w HWiNFO 64, czyli 16, 18, 18, 36, 2T. No i jeszcze z programu AIDA 64 przy tych ustawieniach te pamięci uzyskują takie, a nie inne prędkości w odczycie, zapisie i w kopiowaniu oraz w opóźnieniu. Na początek spróbuję przy taktowaniu 3000 MHz zejść jak najniżej z opóźnieniami.
No i zobaczymy, jak to się przełoży na wyniki w AIDzie. A potem spróbuję podkręcić te pamięci do maksymalnych, stabilnych wartości, czyli jak najwyższe taktowanie kosztem troszkę wyższych opóźnień. Tak więc jeśli chodzi o jak najniższe timingi na ustawieniach taktowania bazowych, czyli przy 3000 MHz najniższe timingi stabilne to CL15, 15, 15, 35, 2T przy napięciu 1,4 V. No i w AIDzie tutaj odczyt i zapis prędkości w odczycie i w zapisie nieznacznie wzrosły. Prędkość w kopiowaniu troszeczkę spadła, natomiast opóźnienie się zmniejszyło. Co do podkręcenia pamięci, jeśli chodzi o jak najwyższe taktowanie, to na początek zapodałem 3200 przy opóźnieniach CL16, 16, 16, 36 2T przy napięciu 1,40 V. No i widzicie odczyty WAIDA 64, zapis i odczyt wzrósł między 2 a 3000 MB na sekundę, prędkość w kopiowaniu również wzrosła i opóźnienie jest niskie, porównywalne przy taktowaniu 3000 MHz kontra CL16. No i udało mi się podkręcić do 3400 MHz przy opóźnieniach 17, 17, 17, 37 2T. Widzicie wyniki WAIDA 64. Średnio około 2000 MB na sekundę wzrósł zapis, odczyt. To samo jeśli chodzi o prędkość w kopiowaniu i co ciekawe, opóźnienie nie zwiększyło się, a nawet minimalnie spadło. I napięcie 1,45 V, także no dobry wynik, bardzo dobry, można powiedzieć miłe zaskoczenie. Oczywiście zaraz spróbuję jeszcze wyżej przytaktować te pamięci na 3600 na przykład. No i uwaga, uwaga, co tutaj się zadziało. Pamięci ustawiłem na 3600 w BIOSie, ale wystartowały maksymalnie z 3466. Opóźnienia takie jak widzicie, czyli 18, 18, 18, 38 2T i napięcie no już bardzo wysokie dałem. Maksymalne bezpieczne do używania komputera 24 na dobę dla pamięci RAM to jest 1,45 V, natomiast tam na paręnaście minut do testów na 1,5 V nic mi się również nie stanie. No i jeśli chodzi o odczyty z AIDA 64, no to są już różne, czyli widać, że już przyrost mocy jest minimalny lub prawie żaden. Opóźnienie się zwiększyło z tam 49 nanosekund na 51. Także to jest absolutny maks dla tych pamięci. Bezpiecznie tutaj jest zostawić na 3400 MHz przy napięciu 1,45 V i opóźnienia CL 17. Teraz pozostaje jeszcze zaprezentować Wam, jak wygląda podświetlenie LED RGB w tym konkretnie modelu. Za pomocą oprogramowania firmy Adata, podam również dokładną nazwę w opisie filmu. Za pomocą właśnie tego oprogramowania można dowolnie sterować podświetleniem pamięci RAM Adaty. Ja tutaj będę po kolei zmieniał różne opcje, a Wy będziecie widzieli na ekranie no już w akcji dane podświetlenie.
Czas na kilka słów podsumowania. W skali od 1 do 10 pamięć oceniam na 9. Jeśli chodzi o zalety, to na pewno ładne wizualnie podświetlenie LED RGB, choć moim zdaniem poprzedni model, czyli Adata Spectrix D40, miał to podświetlenie LED RGB ładniejsze wizualnie, przynajmniej dla mnie. Oczywiście to kwestia gustu, także każdemu co innego może się podobać i nie musicie się oczywiście w tej kwestii ze mną zgadzać. Na pewno dobra jakość wykonania i eleganckie szaro-srebrne radiatory, czyli bez podświetlenia fajnie wizualnie wyglądają te pamięci z tymi radiatorami. I trzecia zaleta to na pewno bardzo dobre możliwości podkręcania, gdyż bazowe zegary tego modelu pamięci to 3000 MHz przy opóźnieniach CL16, 18, 18, 36. Natomiast stabilnie chodzą one na płycie Aorus Z390 Ultra przy taktowaniu 3400 MHz i opóźnieniach CL17, 17, 17, 37. Jeśli chodzi o wady, natomiast to tutaj jest to jedna, dla jednych będzie to wada, dla innych nie, dla mnie jest ona troszeczkę, mianowicie no to podświetlenie RGB nie jest jakieś super rewelacyjne. Są pamięci na rynku, w których to podświetlenie LED RGB jest ładniejsze wizualnie i bardziej efektowne, na przykład Jetskill Royal. No tyle, że Jetskill Royal oczywiście są niestety sporo droższe. No i w sumie to tyle. Jeśli chodzi o podsumowanie, to są chyba najważniejsze kwestie, także jeśli się podobało, proszę łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!